Prawie jego nie widać.
Ej. Chodź, bo tata chce kiełbaski oglądać.
Stary, tak.
Wychodzi trzydzieści sześć.
Osa, osa.
Ale to może, na morze może. Może, może.
Bo to dziurę w brzuchu wiercisz potem cały czas. To skąd ja mogę wiedzieć? Słyszałam tylko, że mówili. No to może ja tu kogokolwiek znam oprócz ciebie i taty i właściwie z Elbląga znam tylko tatę i babcię i dziadka. Też cię ja znam.
Mama.
Też znam cię. Co ty robisz tutaj?
A ty filmujesz? Aha, myślałam, że...
Będzie ten, no, dostanie dzieci chyba. To znaczy była mama osiołkowa.
A patrzcie, ja też
Te na drugi rok zaś kupimy. Dziękujemy, do widzenia. Możesz trzymać? Nie.
Trzy z owocami, córeczka przyszła? Co jesz? No myślę, że tak. Biorąc pod uwagę, że mi nie idzie źle, no to myślę, że jeszcze przyjdę. Mam świeży pan z działki, nie zdążyłam do...
Widziałam, jaką masz minę.
Pewnie płatne. Bo to się wchodzi tylko, Paulinko. On tu stoi do dekoracji. Stary tramwaj.
O, tego no, to
No,
No słucham, ale jak ja mam robić zdjęcie? Co będzie teraz?
Ja nie jechałem.
To jest suma, to jest tam.
A,
Nie będzie komputera.
No.
Początek dopiero.
Tak.
Pasą się łowiecki, jestem niedojony.
Elbląg! Czołem, moi kochani! Witamy na pięknym święcie chleba. Siódma edycja. Ponad dwustu wystawców. Cieszymy się, że możemy dzisiaj dla was tutaj zagrać, zatrąbić. Koniec orkiestra! A to gramy, uwaga. Tu na razie jest ścielisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój banjo. Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam. Inaczej pakietą się czułem ładnych parę lat. Ale za to zwiedzać curo będzie cały świat i wszyscy razem. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój bank. Tu na razie jest Blisko, i ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój
Wszystko jedno, no. <laughs> No bo to przecież chyba widzisz, że po osiem i pięć jest dwanaście, tak? Z bokiem też jest, bo to jest trzy dodać pięć jest osiem.
Co ty gadasz? Przecież mama, mama już powiedziała, dobra, a ty coś tam gadasz, że...
Nie, mama dopiero, mama dopiero powiedziała trzy dodać pięć jest osiem i osiem dodać dwanaście jest nie siedemnaście.
No bo ona z innej strony patrzy, no. A. A ja jest. Ale ja nie powiedziałam, że masz zrobić osiem dodać dwanaście w ogóle.
Bo mama tak nie powiedziała w ogóle.
Ja tego ani słowa nie powiedziałam. Tylko mówiłam, że trzy dodać pięć jest osiem.
To znaczy...
I to wszystko. Aha. To uważaj, bo ją popchniesz na eksponat i będzie kicha. A tata się zaraz wyrzuci.
O, tu nie widziałam.
Uważaj, eksponat leży. Fragment czego? Moment. Anschluss.
Light.
Complete. Ale nie patrz na lustro. Patrz, Lasti, to są ruiny zamku krzyżackiego, tata mówi. Wiesz? Fajne, nie?
Nagrywasz.
Patrz, jakie stare. Ja cię. Może tamte ci zdjęcie zrobić też na tych ruinach. Tutaj gdzie, o tutaj bliżej te ruiny są, nie tam gdzie zamki zarosłe.
Szanowni Państwo, na starcie reprezentacja Fromborka, widzę, że gotowa. Sznureczki w rękach, narty na nogach. Zatem, kochani, górski klimat w Elblągu. Przed Wami reprezentacja Fromborka. Czas, start! Raz, dwa, oho! To wcale nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. Raz i... Oho! Narta jakby troszeczkę ucieka, jak Robertowi Matei.
Jeszcze, jeszcze trochę. Cały czas oczywiście mierzymy czas. Tą konkurencję należy pokonać jak najszybciej, w jak najlepszym rezultacie czasowym. Idzie wam to coraz lepiej. I lewa do góry, i prawa do góry, i lewa do góry, i prawa, i lewa, i prawa. I za linię mety. Całe narty umieszczamy za linię. Jeden, dwa, kroki poszły, przewracamy się. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ładnie, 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 bardzo dobrze. Piliście miód pitny.
Jedna trójeczka. Pan mi zamieni na dwójeczkę, czy ja? To idź do, idź do dziadków, będzie poczekali. Wszystkiego nie można mieć, no niestety. Albo po rękawie.
Mogę sobie je zaraz ubrać.
Albo ty nie masz ubrane nic.
Mam.
W aucie sobie ubierzesz, okej? Dobra.
Przez tego sera mi się gorąco.
Tak,
Tak,